Już w drugim kwartale tego roku Bank Gospodarstwa Krajowego planuje uruchomienie nowego instrumentu wsparcia dla przedsiębiorców – kredytu ekologicznego. W ramach programu dofinansowywane będą inwestycje dotyczące zwiększenia energooszczędności procesów w przedsiębiorstwie, polegające na modernizacji linii technologicznych oraz budynków i budowli, w tym budowie i modernizacji istniejącej instalacji O Z E. Warunkiem koniecznym będzie wykazanie, że projekt przyczyni się do minimum trzydziestoprocentowej oszczędności energii pierwotnie zużywanej w przedsiębiorstwie. O wsparcie będą mogły ubiegać się mikro, małe i średnie przedsiębiorstwa, ale także przedsiębiorstwa z sektora mid-caps, czyli zatrudniające do trzech tysięcy osób i nie posiadające statusu M S P. Wsparcie udzielane będzie w formie dotacji przeznaczonej na spłatę kredytu udzielanego przez bank komercyjny. Formuła ta podobna jest do popularnego wśród przedsiębiorców kredytu technologicznego. Wysokość wsparcia będzie wynosiła do siedemdziesięciu procent kosztów kwalifikowanych w zależności od lokalizacji inwestycji i wielkości przedsiębiorstwa, a dofinansowaniu będą podlegały między innymi zakup lub wytworzenie środków trwałych, zakup robót i materiałów budowlanych, wartości niematerialnych i prawnych, czy też usług doradczych. Niewątpliwie kredyt ekologiczny będzie jednym z najatrakcyjniejszych źródeł wsparcia dla przedsiębiorców w najbliższym czasie. Dlatego już teraz warto rozpocząć pracę nad przygotowaniem projektu. Chętnie wesprzemy Państwa w tym procesie. Zapraszam do kontaktu.